Kilka słów na temat reakcji cykloaddycji 1,3 dipolarnej. To jest taki typ reakcji chemicznej, w wyniku czego tworzy się pięcioczłonowy związek heterocykliczny. Tutaj symbolicznie zostały zaznaczone atomy, widać, że one mogą być bardzo rozmaite. Niekoniecznie muszą być wiązania pojedyncze, mogą być wiązania wielokrotne również. Do przeprowadzenia tej reakcji potrzebujemy dwa typy związków. 1,3 dipol i dipolarofil. Zacznę od dipolarofili, dlatego że zazwyczaj są to niespecjalnie skomplikowane ze względu na centrum reakcyjne, pochodne eten albo jego pochodne, czy wreszcie etyn, czy jego pochodne, czy jakiś generalnie związek, który posiada na przykład wiązanie wielokrotne i pewien podstawnik tutaj Y, który może być jakiś tam skomplikowany, albo prosty. W moim wypadku Y, moim ulubionym podstawnikiem, jeśli można tak powiedzieć, proszę Państwa, jest ugrupowanie NH. I tu trzeba sobie wyobrazić jeszcze oczywiście możliwe podstawniki rozmaite. Jak wyglądają w takim razie 1,3 dipole? No są to rozmaite związki, i organiczne, i nieorganiczne, które zawierają pewne charakterystyczne grupy. Na początku wezmę tutaj takie związki, które posiadają w łańcuchu trzy atomy azotu. Trzy atomy azotu. Jeśli połączę te atomy azotu jeszcze wiązaniami tutaj, to widzimy, że ten czterowiązalny będzie miał ładunek dodatni, a ten dwuwiązalny, tu dwie pary elektronowe, będzie miał ładunek ujemny. To jest oczywiście azydek. To jest oczywiście azydek. Może być azydek alifatyczny, czy też azydek aromatyczny. Innym takim przykładem jest związek, który jest pochodną nitrylu. Tu mamy nitryl, ale jeśli pojawi się tutaj atom tlenu, a można takie związki w niezbyt trudny sposób syntezować, no to tu mamy ładunek dodatni, to to jest N-tlenek nitrylu, prawda? Innym przykładem mogą być diazozwiązki, to znaczy takie związki, w których występują dwa atomy azotu. No i tu jakieś podstawniki R, oczywiście one mogą być jednakowe albo różne. Tu są dwie pary elektronowe, więc będzie minus, a i tutaj czterowiązalny atom azotu, więc będzie plus. Nieorganicznym przykładem, jednym z kilku, jest na przykład cząsteczka ozonu. Odmiana alotropowa tlenu zawierająca trzy atomy tlenu. Oczywiście jeśli postaram się uzupełnić tutaj oktety, no to wyjdzie mi taka struktura, tu trzy pary elektronowe z ładunkiem minus oraz, proszę Państwa, tutaj potrójnie wiązany tlen, a więc z ładunkiem plus. I wreszcie ostatni przykład, choć tych przykładów jest znacznie, znacznie więcej, może być cząsteczka, powiedzmy sobie, podstawionej iminy, jeśli mamy atom azotu i tu jakiś kolejny podstawnik typu R, ale powiedzmy dołożymy atom tlenu, no to okazuje się, że mamy tutaj ładunek ujemny, tu ładunek dodatni i to są nitrony. No tylko można zadać pytanie, a gdzie tu jest 1,3 dipol, bo przecież mamy do czynienia tu z 1,2 dipolem. To nie jest takie trudne, dlatego że no powiedzmy weźmy tę cząsteczkę tlenku nitrylu. To jest jedna z form mezomerycznych, to znaczy ze struktur granicznych, ale jeśli bym przełożył pary elektronowe na atom azotu i podobnie w innych układach, to dostaniemy strukturę R, gdzie będzie C, podwójne wiązanie do atomu azotu, atom tlenu minus, no i tutaj na atomie węgla musiałbym napisać ładunek dodatni. W takim układzie właśnie widzimy wyraźnie, że to jest 1,3 dipol i tego typu związki będą mogły reagować z dipolarofilami. Przytoczę przykład reakcji 1,3 dipolarnej, znanej Państwu reakcji, dlatego że omawialiśmy ją w poprzednim semestrze. Weźmy jakiś tutaj alken, czyli wiązanie podwójne, niech on będzie w konfiguracji tutaj Z i przeprowadźmy reakcję ozonolizy. Zatem, ponieważ już wiemy, że ozon jest dipolarofilem, mogę go tak zaznaczyć, tutaj mam O, tu byłoby O plus i tutaj O minus, z pominięciem par elektronowych, które wynikają ze wzorów Lewisa, to wówczas taka para elektronowa może zaatakować tutaj atom węgla, a ta para elektronowa utworzyć wiązanie z atomem tlenu, a ta przejdzie po prostu na atom tlenu, w wyniku czego otrzymujemy produkt, którego nazwę Państwo znają, ona jest dość zabawna, nazywa się ten produkt mol ozonkiem, czyli mamy trzy atomy tlenu, które tworzą no, trioksolan, prawda, tego typu związek, ponieważ jest to podejście od jednej strony, w takim razie grupa R będzie też po jednej, grupy R po jednej stronie tego pierścienia, zatem możemy tu mówić o przyłączeniu suprafacjalnym. Oczywiście to nie tylko po tej stronie pierścienia, ale ponieważ podejście jest prawdopodobne od dwóch stron, zatem będziemy mieć tutaj mieszaninę racemiczną. No i teraz, proszę Państwa, poprzednio powiedziałem, że ten związek przekształca się w prawdziwy, jeśli można tak powiedzieć, ozonek, ale jak się to dzieje? I to właśnie chciałem Państwu teraz pokazać.
Przekształcenie w mol ozonek odbywa się przez rozpad tego pierścienia, ale nie w taki sam sposób, jak się utworzył. Okazuje się, że jeśli by przenieść parę elektronową tutaj, to następuje rozerwanie wiązania węgiel-węgiel, a następnie rozerwanie wiązania tlen-tlen, w wyniku czego powstają dwie odrębne cząsteczki. To znaczy, zachowując tutaj rysunek, mamy do czynienia z układem aldehydowym w tym wypadku, a tutaj tworzy się układ tego typu, w którym mamy O minus oraz O plus, no i znów podstawnik typu R. Tutaj też ten podstawnik R powinienem narysować. Ponieważ Państwo już widzą tutaj, że co prawda to jest 1,2 dipol, ale jeśli przeniesiemy parę elektronową na atom tlenu, to strukturą rezonansową jest oczywiście 1,3 dipol. I teraz jeśli ułożymy odpowiednio te związki względem siebie, możemy otrzymać produkt. W celu otrzymania tego produktu przerysuję ten schemat, aby było widać, jak związki muszą być ułożone względem siebie. No powiedzmy sobie, że ten związek karbonylowy ułożę w taki sposób. Tutaj jest R, tutaj jest atom tlenu. No i proszę Państwa, tutaj byłby atom tlenu, ponownie atom tlenu z wiązaniem podwójnym i kolejny R, tu byłby oczywiście plus, tu byłby oczywiście minus. Musimy pamiętać, że tu są oczywiście atomy wodoru, których ja tutaj nie rysowałem przecież. No i teraz proszę zobaczyć atak pary elektronowej na atom węgla oraz atak, powiedzmy sobie, no jednej z tych par elektronowych tutaj i przeniesienie pary elektronowej na atom tlenu daje produkt, który możemy sobie nazwać prawdziwym ozonkiem. Zatem proszę zwrócić uwagę, że mamy dwa atomy tlenu tutaj, następnie wiązanie, ponownie atom tlenu i tutaj mamy jeden podstawnik typu R i drugi podstawnik typu R. Chcę powiedzieć, że to mamy znowu tutaj cykloaddycję 1,3 dipolarną, prawda? Powstaje taki związek. Natomiast ten rozpad, o którym tutaj powiedziałem, można nazwać reakcją retro, to znaczy taką odwrotną do reakcji 1,3 dipolarnej retrocykloaddycją, czyli odwrotną cykloaddycją, w wyniku której tworzą się produkty. Tak mniej więcej wygląda ta sytuacja. Państwo wiedzą, że powstały ozonek można na przykład poddać redukcji.
za pomocą odpowiednich odczynników i otrzymać odpowiednie związki karbonylowe. No w tym wypadku, gdyby R były jednakowe, dostalibyśmy jednakowe związki karbonylowe. Tablica wyczyszczona. Mogę zatem pokazać pewne przykłady reakcji cykloaddycji 1,3 dipolarnej. Weźmy dla uproszczenia sobie związek nienasycony z podstawnikami w położeniu Z i jeden ze związków dipolarnych, no niech to będzie jakiś R, C, N, O. Niech to będzie tlenek nitrylu. Okazuje się, że dość łatwo takie reakcje zachodzą, nie trzeba jakichś specjalnych ogrzewań tego związku, jeśli niezbyt rozbudowane są podstawniki, nawet jeśli są rozbudowane, to dość łatwo idzie. I atak pary elektronowej na atom węgla, przejście pary elektronowej tutaj na atom węgla i oczywiście przejście pary elektronowej na atom azotu powoduje, że otrzymujemy produkt, który, oczywiście R w drugą stronę, produkt, który zawiera tutaj, tworzy się cykl pięcioczłonowy, tutaj jest tlen, ponieważ tu było wiązanie potrójne, a więc zostanie zachowane wiązanie podwójne i tutaj z wiązania podwójnego robi się wiązanie pojedyncze. A więc mamy tutaj izoksazolinę albo dihydroizoksazol. W innym przypadku, zresztą moim ulubionym, możemy zamiast związku niekarbonylowego ani nasyconego użyć, powiedzmy sobie, niepodstawionej iminy. Rysując w ten sam sposób, musiałbym tutaj narysować mniej więcej w taki sposób, że mamy tutaj N, atom wodoru, dwa podstawniki jakieś R. Najczęściej są to podstawniki aromatyczne, znów tlenek nitrylu, ale proszę zwrócić uwagę, że tlenek nitrylu może reagować tylko w sposób regiospecificzny tutaj. Za chwilę to omówię. Tu jest jakiś kolejny, no znów R w tę stronę. Tu jest minus, tutaj jest ładunek dodatni. Atak pary elektronowej na atom węgla, atak pary elektronowej na atom węgla i przejście pary elektronowej na atom azotu, w wyniku czego tworzy się produkt, który będzie wyglądał mniej więcej następująco. Tutaj R, tutaj kolejny R, tu był atom azotu z przyłączonym atomem wodoru i tak to zostaje. Teraz mamy tutaj, proszę Państwa, atom tlenu, następnie kolejny atom azotu i tutaj do atomu węgla, z tym, że jeśli tu było wiązanie potrójne, to zostanie zachowane wiązanie podwójne, tworzy się wiązanie pojedyncze i mamy kolejny podstawnik R. A więc mamy tutaj do czynienia z 1, 2 czy 4, 1, 2, 4 oksadiazolem, z pochodną 1, 2, 4 oksadiazolu, która w położeniu 4, 5 posiada to wysycenie, powiedzmy formalne atomami wodoru, a więc to będzie 4, 5 dihydro pochodna. Tego typu związki właśnie się tworzą. Można te reakcje przeprowadzać na innych, zarówno związkach dipolarnych, jak i dipolarofilach, ale one wszystkie zachodzą w jednakowy sposób. Może się pojawić problem regioselektywności i stereospecyficzności, ale w tym momencie tego zagadnienia nie będziemy jeszcze omawiać.